Więc byłem pierwszy raz jurorem na tym konkursie. Ciężko mi porównać to z innymi konkursami, które były wcześniej, ale poziom był <laughs> bardzo nierówny. Mam wrażenie, że niektóre prace były naprawdę wybitne na poziomie ponad, ponadpolskim, ponad, ponadkrajowym. A niektóre z nich wydaje mi się, że nie powinny się znaleźć nawet na shortliście, bo były naprawdę mm, zupełnie z innego poziomu. Też fajne było to, że tak naprawdę czasami dość mocno dane zgłoszenia polaryzowały całą, całą grupę i była dość mocna dyskusja. Połowa była bardzo mocno za, połowa bardzo mocno przeciw. To wydaje mi się, że było dość, <laughs> dość ciekawe i wynik często był, był um, wynikiem jednego, dwóch głosów, które przeważały szalę. Więc to było fajne. Jeśli chodzi o innowacyjność w, w tym roku i to, w jaki sposób można ją nazwać, czy też opisać, to wydaje mi się, że, że były, były dwa kierunki. Jeden z nich był dość oczywisty i to po prostu była technologicy-, technologicyzacja rozwiązań, mediów i, i też po prostu branż, kategorii, które były brane pod uwagę. I to było dość, dość proste myślenie dodawaniem aspektu social mediowego, albo dodawaniem interaktywności, albo włączaniem w to nowoczesnych rozwiązań szeroko pojętych. Ale drugi dość ciekawy był, był faktycznie zupełnie odarty z tego technologicznego aspektu i było kilka naprawdę bardzo fajnych case'ów, w tym jeden mój, mój ulubiony, który absolutnie nie, nie dotykały w ogóle kwestii technologicyzacji i, i jakby nowoczesnych rozwiązań tak naprawdę. Były innowacyjne w poziomie, w, w, z powodu traktowania jakby mm, z powodu pewnego pomysłu i wykorzystywania jakby starych narzędzi w nowy sposób, ale niekoniecznie powiązanych z technologią. Jeśli chodzi jakby o trendy, które można wy, wyszczególnić w zgłoszonych pracach, to oczywiście tym najbardziej oczywistym i zauważalnym trendem jest um, dodawanie aspektu socialowego czy też społecznościowego do, do kategorii, które wcześniej go nie miały, albo do, do, do marek, czy też do, do, do sytuacji, które wcześniej go nie wykorzystywały. Więc to jest jakby na pewno coś, co, co jest bardzo mocno zauważalne. Yy, jakby content jako coś, co już służy komunikacji kategorii, które do tej pory w ogóle go nie, nie wykorzystywały albo w bardzo małym zakresie, to jest też jakby coś, co jest, co jest dość mm, łatwo zauważalne. I dość duża odwaga przełamywania jakby y, schematów kategorialnych w, w takich kategoriach, czy też w, w, w grupach produktowych, które do tej pory były <laughs> bardzo mocno konserwatywne. A w tej chwili wydaje się, że jakby kilka, kilka case'ów z tegorocznych zgłoszeń przełamują dość mocno tą monotonię tych kategorii, więc to jest dość zauważalne. Taka odwaga wyjścia z czymś nowym do tej pory jakby w tych kategoriach niewidzianym.